Szczęść Boże i dzień dobry, uroczystość Objawienia Pańskiego, Trzech Króli. Posłuchajmy słowa z Ewangelii według Świętego Mateusza. Gdy Jezus narodził się w Betlejem w Judei za panowania króla Heroda, oto mędrcy ze wschodu przybyli do Jerozolimy i pytali: gdzie jest nowonarodzony król żydowski? Ujrzeliśmy bowiem jego gwiazdę na wschodzie i przybyliśmy oddać mu pokłon. Skoro to usłyszał król Herod, przeraził się, a z nim cała Jerozolima. Zebrał więc wszystkich arcykapłanów i uczonych ludu i wypytywał ich, gdzie ma się narodzić Mesjasz. Ci mu odpowiedzieli: w Betlejem judzkim, bo tak zostało napisane przez proroka. A ty, Betlejem, ziemio Judy, nie jesteś zgoła najlichsza spośród głównych miast Judy, albowiem z ciebie wyjdzie władca, który będzie pasterzem ludu mego Izraela. Wtedy Herod przywołał potajemnie mędrców i wywiedział się od nich dokładnie o czas ukazania się gwiazdy, a kierując ich do Betlejem rzekł: udajcie się tam i wypytujcie starannie o dziecię, a gdy je znajdziecie, donieście mi, abym ja mógł pójść i oddać mu pokłon. Oni zaś, wysłuchawszy króla, ruszyli w drogę. A oto gwiazda, którą widzieli na wschodzie, postępowała przed nimi, aż przyszła i zatrzymała się nad miejscem, gdzie było dziecię. Gdy ujrzeli gwiazdę, bardzo się uradowali. Weszli do domu i zobaczyli dziecię z matką jego Maryją. Padli na twarz i oddali mu pokłon. I otworzywszy swe skarby, ofiarowali mu dary: złoto, kadzidło i mirrę. A otrzymawszy we śnie nakaz, żeby nie wracali do Heroda, inną drogą udali się z powrotem do swojego kraju. To słowo bardzo bogate w treści, więc wszystkich tutaj tych wątków, które są w tym słowie poruszone, nie omówimy, ale na kilka rzeczy chciałbym zwrócić uwagę. Pierwsza rzecz to po prostu to, że to słowo jest prawdą, że to nie jest legenda, żaden mit. Oczywiście tutaj można dyskutować, czy to byli trzej królowie. Ewangelia nie mówi, że to byli królowie, tylko magowie, czy było ich trzech, w każdym z nich inna krew, czy było ich więcej, bo też są różne wersje, w zależności też od kościoła i tak dalej. To nie jest najważniejsze. Najważniejsze, że takie wydarzenie miało miejsce. Jak to jeden z astronomów nawet szukając wytłumaczenia tej gwiazdy betlejemskiej, znalazł takie wytłumaczenie, że doszło wtedy w tym czasie właśnie do koniunkcji dwóch planet, Jowisza i Saturna. Jowisza, który symbolizuje władcę świata, i Saturna, który oznacza ziemię Palestyny, ziemię narodu Izraela. Więc przychodzi ten, który jest władcą świata, a narodzić się ma w ziemi Izraela, dlatego tam go ci magowie poszukują. Skoro to ma być władca, no to szukali poprawnie. Szukali go w stolicy, w Jerozolimie. I tutaj chciałbym zwrócić uwagę, że to nie gwiazda, w sensie nie astrologia, Jakieś dziwne znaki pokazały prawdę o tym, gdzie i jaki ma być ten Mesjasz. Ale zobaczcie, że oni do Betlejem trafili przed oblicze nowonarodzonego Mesjasza, bo usłyszeli słowo, słowo Boga, słowo z księgi proroka Michała o Mesjaszu, który ma się narodzić w Betlejem Judzkim. Tak napisał prorok, mówił uczeni w piśmie, więc tam go szukajcie. Przyszli tam i rzeczywiście upadli przed Jezusem. To jest też ważna prawda, żeby szukać Jezusa, nie poprzestać na gwieździe, nie poprzestać na tych różnych okolicznościach, na tej otoczce pałacu Heroda i tak dalej, i tak dalej, tylko żeby szukać wytrwale Jezusa. To jest najważniejsze. Pewnie się bardzo zdziwili, szukali króla, szukali go w pałacu w Jerozolimie, znaleźli go bezbronnego, ubogiego, w prostym domu betlejemskim, razem z jego matką, skromną dziewczyną Maryją. Druga rzecz, jak już tego Jezusa znajdziemy, to jeżeli chcemy, tak jak ci mędrcy, inną drogą wrócić do swojego domu, to znaczy, żeby zmienić się na lepsze, żeby to spotkanie z Jezusem nas zmieniło, no to też powinniśmy złożyć Mu dary. Tak, te dary, które złożyli Mu też ci magowie. Złoto, kadzidło i mirra. Oczywiście tutaj można się zbuntować, no tak, sam złota za bardzo nie mam, inflacja szaleje, rośnie, więc skąd ja tego złota wezmę? Oczywiście myślimy tutaj w pierwszym rzędzie o sensie duchowym, o sensie alegorycznym. I tak jeśli mamy dać Jezusowi nowonarodzonemu złoto, nasze życiowe złoto, to oddajemy Mu naszą pychę i naszą chęć panowania, chęć władzy. Bo jeżeli ona będzie tylko nasza, to będzie nieuporządkowana. Ona będzie taka jak władza Heroda. I do czego to doprowadziło, dobrze wiemy. Kiedy go mędrcy zawiedli, czytamy dalej w tej Ewangelii Mateusza, posyła siepaczy, żeby wybili nowonarodzone dzieci do lat 2. Jeżeli mu to oddamy, to Jezus nauczy, że więcej szczęścia jest w dawaniu, niżeli w braniu. On nauczy cię, że przyszedł nie po to, żeby mu służono, ale żeby służyć. Takiej władzy byśmy chcieli. Nieważne, jaką władzę, w jakim stopniu sprawujesz, czy jesteś szefem przedsiębiorstwa, czy jesteś szefem rządu, czy jesteś głową rodziny, głową jakiejś małej wspólnoty. Władza, ta, której Pan Bóg chce ci nauczyć, to jest władza, która służy. Nie władza, która napawa się nią samą. To jest pierwsza rzecz. Więc oddajmy Panu złoto. Zobacz, wtedy to złoto, ten skarb nie zbutwieje. To będzie naprawdę czyste, prawdziwe złoto królewskości samego Jezusa, które chce nam udzielać. Dajmy Mu kadzidło, to znaczy chodzi o naszą relację z Panem Bogiem, o to, żeby to nie była pusta religijność, ale żeby to była szczera modlitwa, która się wznosi jak to kadzidło do samego Boga. Szczera relacja, bliżej, jeszcze bardziej, żebyś pachniał Bogiem. O to w tym kadzidle chodzi. Kiedy sobie może zapalisz dzisiaj to kadzidło, które może z kościoła przyniosłeś, To pomyśl sobie, że Bóg chce tego od ciebie, chce, żebyś pachniał Nim, chce, żebyś miał woń Chrystusa, chce, żebyś coraz bardziej stawał się do Niego podobny. Owszem, to nie wyklucza naszych upadków, naszej słabości i tak dalej, ale starajmy się rzeczywiście, żeby to kadzidło w naszym życiu było stale, codziennie, codziennie obecne. I wreszcie mirra. Mirra symbol tej ludzkiej słabości. Mirrą namaszczano ciała zmarłych. Więc pomyśl sobie, że jeżeli chcesz być do Pana Boga podobny i chcesz, żeby On Cię przemieniał, chcesz doświadczyć Jego objawienia w Twoim życiu, to oddaj Mu także to, co w Tobie jest słabe, co w Tobie jest chore, czego się wstydzisz może i o czym sobie mówisz, że Panie Boże, ja tego nie chcę w moim życiu. Oddaj Mu to. Oddaj Mu to, bo ta Twoja słabość to może okazać Twoją szansą, żeby Bóg był w Tobie uwielbiony. Ta Twoja mirra może być miejscem, gdzie Go spotkasz. Twoja rana, którą ta mirra uzdrowi, uleczy, jest miejscem doświadczenia żywego Boga.